To szybkie podsumowanie. E, Katow, powiedz mi, e, co, jakie twoje odczucia, jeśli chodzi o zmianę Grosickiego e, i wejście Kapustki?
Moim zdaniem Nawałka dobrze zrobił, bo to, co odwalał Grosicki, to w pierwszej połowie było spoko, ale później ani dośrodkowanie nie było dobre, ani strzały, ani nic. Także moim zdaniem dobrze, że Kapustkę wpuścił, przynajmniej sobie pograł już na Euro, sobie przez najbliższe cztery lata nie pogra.
E,
Zobaczymy, jak za, będzie za cztery lata.
Dobra, teraz pytanie o Kubę Błaszczykowskiego. Czy można go obwinić za to, że, że nie trafił karnego i przegrali Polska przez to szansę na następne e, etapy tego turnieju?
No to, to <laughs> yy, no moim zdaniem powinien strzelać tak yy, do bardziej górą, ale jak mógł też, tak jak mówiłeś, że mógł to się, było też ryzyko, że nie trafi. A po prostu bramkarz miał trochę też szczęścia, że obronił, że się rzu- że akurat wyczuł.
No tak. Dokładnie.
Ale i tak dobrze, że doszli aż do ćwierćfinału, bo to nie jest źle.
Oczywiście możemy Polakom gratulować i podziękować im bardzo dobrze za, za dobry turniej, który zagrali.
No, chociaż szkoda, szkoda, że medalu nie zdobyli, no ale no.
Zdarza się. Dobra, dzięki za rozmowę serdecznie. Teraz pogadamy z Pauliną. Paulina już do mnie dzwoniła, więc dzwonimy do Pauliny jak szybko możemy. Um, tylko czy do Pauliny... No dobra, już jest dźwięk, już jest dźwięk. Um, Siemano Paulina.
Chodź, mamo.
Powiedz mi, co możesz powiedzieć o meczu?
O, o Jezu. Tak dwa na dziesięć. Mama, moja mama oglądała pierwszą połowę, ja drugą i według mnie powinni wygrać, tak, ale te karne im nie poszły.
Mhm. Karnym nie poszło. No to prawda. A teraz standardowe pytanie, czy można winić Kubę Błaszczykowskiego za przegraną, czy jednak nie? Czy tak się zdarza w piłce nożnej, jak ty uważasz?
Zdarza się.
Więc tutaj nie można winić Kuby Błaszczykowskiego. Jeszcze tutaj do zachowania bramkarza wypowie się, kiedy będzie ze mną gadać jeszcze Jasemse, też Jaseme, czy też Gabriel, jak to woli. No dobra, to mam jeszcze jakieś pytanie do ciebie a propos tego, czy, czy Polacy ten mecz powinni wygrać tylko dlatego, że po prostu grali dobrze, czy jednak mieli sytuację do tego, żeby tutaj pociągnąć grę i strzelić kolejną bramkę.
Mieli dużo sytuacji.
Mieli dużo sytuacji, to prawda. A co powiesz, co powiesz o, o zachowaniu Ronaldo w tym meczu, o grze tego wielkiego gwiazdora Ronaldo?
No, spodziewałam się po nim lepszej gry.
No, zawiódł kompletnie, myślę, że Portugalię, ale najważniejszy moment, no to wykorzystał karnego.
No.
E, dobra, masz coś jeszcze do powiedzenia, Paulina, czy, czy z następną osobą mam pogadać?
Jak mówię, powinni wygrać.
No, to się zgadzam.
No i to tyle według mnie.
Dzięki, Paulino, serdecznie za tę rozmowę. Trzymaj się.
Dobra, więc teraz możecie oczywiście dzwonić na Skype'ie. Skype, przypomnę, BartParus. Um, Skype Bart, BartParus. Ja was przyjmę i kto chce pogadać na Skype'ie może o tym meczu. E, witam wszystkie osoby, które wbijają i zapraszam oczywiście do zagłosowania w ankiecie, a tam jest pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Czy Polacy przegrali zasłużenie? Tak, pięćdziesiąt, nie pięćdziesiąt, także bardzo ciekawa ankieta. Um, ale zobaczymy, zobaczymy, może ktoś do mnie jeszcze zadzwoni. Dzwoni do mnie Zajczu. Zajczu dzwoni. Siemano Zajczu. No i co powiesz o meczu, bo teraz właśnie rozmawiamy o meczu, więc jakie są twoje, nie wiem, emocje co do tego meczu?
No smutne, no i to, że przegraliśmy, ale to był najlepszy nasz mecz ogólnie na Euro.
Mówisz, że najlepszy mecz, tak?
Tak.
E, a graliśmy świetnie, no ale jednak y, nie udało się wygrać, jak zwykle w karnych.
Graliśmy świetnie.
No szkoda, że Kuba Błaszczykowski nie wykorzystał, ale standardowe pytanie, czy Kuba Błaszczykowski zawinił tutaj przy tej porażce, czy jednak nie?
Nie, trzeba dla niego brawa, w ogóle dzięki niemu, wiesz, dzięki niemu jesteśmy, doszliśmy do, wiesz, do ćwierćfinału, nie? Dwie bramki strzelone i wiesz.
No ja mam, Zajczu, do ciebie takie specyficzne pytanie jeszcze. E, czy Polska po tym turnieju e, ma szansę być nazywana przez wielu właśnie europejskim potentatem do zwycięstwa w kolejnym Euro, czy jednak to są za mocne słowa?
No troszkę chyba za mocne słowa. Ale na finał, w sensie dojść do finału, to mają szansę. W ogóle mundial może być nasz. Nie mundial, a Mistrzostwa Świata dokładnie, no.
Myślisz? No to to jest to samo, stary.
No, a cicho, dobra, nie, nieważne.
<laughs> No ale jeszcze mówiłeś, że awansujemy w klasyfikacji generalnej, to prawda?
No, no, na, na piętnaste miejsce, to dobrze.
Na piętnaste miejsce, to się zgadza. Widzę, że Husiak często tutaj lubi wbijać na dwie sekundy. No szkoda, ale <laughs> mimo wszystko.
Hmm.
Pozdrawiamy Huśka ogólnie. Tutaj Polacy przegrali osiemdziesiąt procent niezasłużenie, więc zgadzam się. Oczywiście jeszcze raz witam wszystkich osoby, które wbijają na dzisiejszy live. Krótkie podsumowanie. Jeszcze mogę cię zapytać o grze Kapustki, czy, czy, czy Kapustka dał pozytywną zmianę za Grosika, czy jednak nie?
No, akurat to tak, według mnie tak średnio, no. Mógł jednak grać Grosicki.
Mógł jednak grać Grosicki do końca. A co powiesz o grze Pazdana, bo wszyscy promują Pazdana, no i co dzisiaj zagrał Pazdan?
No, no zagrał dobry mecz, tam zdarzyło mu się tam jeden błąd, dwa, a tak to dobry mecz w wykonaniu.
Czyli będzie w Barcelonie, rozumiem.
Życzę mu tego. <laughs>
Dobra, dzięki serdeczne za rozmowę, Zajczu, pogadamy też z innymi, ok?
Dobra, spoko się.
No, trzymaj się.
Podobno nie słychać rozmówców, ale to jest spowodowane temu, że Żajczu oczywiście nie może sobie pogłośnić Skype'a, także no cóż. Oczywiście można dzwonić tutaj BartParus jeszcze, a Skype podam. Proszę cię, ja chcę, żebyś ten Skype częściej podawał, mogę go w sumie przypiąć. BartParus, BartParus, witam wszystkie osoby, które wbijają. Można pogadać oczywiście o meczu. E, ta rozmowa jest nagrywana, jakby to brzmiało, kurczę, e, z jakimś konsultantem, także nieźle. Witam cię, Bodek, witam wszystkie osoby, które wbijają i które głosują. osiemdziesiąt dwa procent na to, że Polacy e, wygrali zasłużenie. Oczywiście nie. Pauliny też nie było słychać. No, Paulina miała ciężko. Wbij na T S A, jak nikt nie dzwoni, sprawdzimy, nikt nie dzwoni, więc mogę wbić na szybciora na T S A i tam pogadamy sobie też szerzej z S M S. Także tutaj wbijamy już na... Na...
Connected.
Na co? No, no oczywiście na, na T S A.
Channel switched. Buddy was moved to your channel.
Dobra, i, i kolejnym rozmówcą jest Gabriel, siemano Jasemse.
No siemka, siemka.
No ty możesz się bardziej wypowiedzieć na temat zachowania e, bramkarza Rui Patricio przy karnym, podejrzewam, Błaszczykowskiego. Nie spojrzałem szczerze na linię.
Znaczy przy każdym karnym.
Przy każdym karnym, tak?
Przy każdym karnym on stał krok, dwa kroki przed linią. To jest powtórzony karny, zawsze.
Mhm. Ja też miałem spore zastrzeżenia, jeśli chodzi o karne, które wykorzy-, wykorzystywali, w sumie mogę tak powiedzieć, Portugalczycy, bo robili takie dwa kroki, e, które można, e, moim zdaniem, zaakceptować jako e, drugie tempo, które miało być na Euro zakazane.
No szczególnie Quaresma.
No Quaresma to już w ogóle nie powiem.
Szczególnie Quaresma.
E, mogę się jeszcze odnieść do tego, że, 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 że takie zachowanie powinno być tępione, szczególnie, że taki sędzia szczegółowy powinien takie zachowania tępić. Teraz mi powiedz jeszcze, stary, na temat oczywiście zagrania em, trenera Nawałki, ściągając oczywiście Grosika, wprowadził Kapustkę. E, czy to była dobra zmiana twoim zdaniem?
No konieczna przede wszystkim.
Konieczna, tak? Dlaczego?
Grosik oddychał rękawami, kon, kon, wiesz, kondycji zero.
Kondycji zero mówisz, tak? A co myślisz o Pazdanie, który też zgłosił już w sto dziesiątej minucie, że pada?
Tak.
Jaki mecz w jego wykonaniu był według ciebie?
No dobrze grał.
Dobrze grał, tak? A Ronaldo?
Ten mecz grał, ale... Ale
Co myślisz o Ronaldo?
mogę nie komentować?
No możesz nie komentować. No ale jednak ja skomentuję ten piłkarz, tak jak powtarzałem, klasy światowej, najwyższej, nie powinien popełniać takich prostych błędów. I w sumie Ronaldo grał teraz jak sześćdziesiąt cztery overalla na dziewięćdziesiąt bez handicapu w FIFA szesnaście. Tak oceniam.
Nie no, grać to, grać to grał dobrze, tylko że klasy człowieka to on nie ma.
No cóż, daliśmy radę na tym Euro, pokazaliśmy, że nie jesteśmy najgorsi.
Że pokażemy jeszcze w przyszłości, mam nadzieję, wysoki poziom, że pokażemy, że Polska to jest dobra drużyna i kiedyś powtórzymy takie sukcesy na Euro, czy też na Mistrzostwach Świata, jak było kiedyś na Olimpiadzie, czy właśnie na Mistrzostwach Świata. I jeszcze za czasów prezesa P Z P N-u Zbigniewa Bąka.
Masz jeszcze jakieś pytania do mnie, czy mogę się wyłączyć z T S-a?
Jak chcesz, stary.
Ja może chciałbym się podzielić z wszystkimi tylko jednym zdaniem. Kibicujmy wszystkim, tylko nie Portugalii.
<laughs> Dzięki serdeczne za te słowa w takim razie. I jeszcze raz powtórzę, jakbyście chcieli ze mną pogadać, no to Skype tam S M S cały czas wysyła. Dzięki ci serdeczne za to.
Buddy disconnected from your channel.
Dobra, widzę, że, że S M S już poszedł.
Disconnected.
Więc y, Skype BartParus można wbijać, y, dzwonić do mnie, ja oczywiście odbiorę, jeżeli zadzwonicie, kto chce się jeszcze wypowiedzieć na ten, na tym live'ie, na tym meczu, także bez problemów o takie rzeczy, jak piszecie tutaj na, na streamie, możemy oczywiście ująć, także Skype BartParus, zapraszam serdecznie do dzwonienia. Ja chętnie przyjmę, tak samo jak przyjąłem Paulinę, tak samo mogę z wami pogadać, także zapraszam serdecznie, jakby ktoś chciał się, to zapraszam. Ja z mojej strony mogę powiedzieć tyle, że mecz zagraliśmy dobry, powinniśmy go wygrać w dziewięćdziesięciu minutach. Właśnie się bałem, że jeżeli będzie, um, będzie możliwość, że gra e, będzie w dogrywce Polaków, to może być ciężko, a już rzuty karne to już nie wspomnę. E, Tutaj już piszą ludzie um, na, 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 na Facebooku, co to jest w ogóle, że mam się do tego odnieść. No ale ja się odniosę jak na razie na live, a potem po tym live'ie zobaczymy, jak to wszystko będzie. Czy, czy jeszcze na Facebooku też odpiszę, czy dopiero pójdę spać. A tutaj widzę, że mocne głosy są, ale to jest prawda, to jest prawda, że tutaj um, coś tutaj nie poszło, coś tutaj nie poszło, wszystko poszło e, po myśli w sumie Portugalii, bo Portugalia miała prawo w tym meczu przegrać i gdyby przegrali, nie byliby na pewno źli z tego względu. Co jeszcze mogę ze swojej strony powiedzieć? Bardzo podobało mi się zachowanie gry czyli obrońców w stosunku do napastników, mianowicie do Naniego i Ronaldo. Bardzo dobrze był neutralizowany Cristiano Ronaldo. Wystarczyło go lekko wkurzyć, a człowiek już się gubił, już nie potrafił zagrać dobrej piłki, już się denerwował i mogliśmy to wykorzystać. No niestety nie udało się, Ronaldo wytrzymał presję i bramkę zdobył. Fabiański dzisiaj nie miał szans obronić, wiadomo, to są tylko, to są tylko karne. Jeden karny zaważył o tym, że odpadamy z Euro, z turnieju, na którym zagraliśmy bardzo dobre, dobre mecze, bardzo ładnie się zaprezentowaliśmy, no i myślę, że już Polska nie będzie na arenie światowej takim chłopcem do bicia dla niektórych mocniejszych zachodnich drużyn, tylko jednak Polacy zawsze będą wzbudzać respekt przeciwko innym zawodnikom, innym klubom, innym reprezentacjom, co jest najważniejsze. Mamy mocną reprezentację i na tym euro możemy, na tym euro, na tych, na tym piłkarskim świecie możemy osiągnąć naprawdę wiele, jeżeli tylko utrzymamy to, to co teraz mamy, ten potencjał, tą możliwość, tą taktykę Nawałki, która jest bardzo skuteczna. Przez pierwsze dziesięć minut pokazaliśmy, że potrafimy grać w piłkę bardzo dobrze. Później zaczęliśmy niestety, ale pomału oddawać grę Portugalczykom. Także niestety tak się kończy oddawanie gry Portugalczykom, zespołom lepszym. Dobra, jest szeryfcio. Przerzucamy szeryfcia.
User was moved to your channel.
O, cześć, jestem.
No cześć, cześć. Powiem ci tak, ta rozmowa jest nagrywana.
No dobrze, dobrze.
Żebyś się nie przeraził, po prostu to wrzucę na kanał od live'u.
<laughs> Spoko.
E, chciałbym, żebyś się wypowiedzieć na, żebyś się wypowiedział na temat em, gry Błaszczykowskiego w tym meczu. Czy to jest jego wina, że Polacy przegrali to euro i nie dostali się dalej, czy jednak nie?
No moim zdaniem nie wiem, no każdy może mieć zły dzień, tak? A jednak y, no ja uważa uważam, że warto przypomnieć, że to jednak dzięki Kubie znaleźliśmy się w ćwierć, ćwierćfinale, tak?
No to się zgadza.
No więc y, tak na pół bym powiedział, no mu ma prawo nie strzelić, no. Tym bardziej, że to były e, drugi mecz z rzędu, gdzie musieliśmy po prostu no, w dogrywce walczyć i karne były, tak?
No to się zgadza. E, Ja sam co jeszcze odnosi się do tego, że Rui Patricio nie stał przed linią, więc... Yy, czy stał przed linią właśnie i e, czy zauważyłeś takie coś, czy nie? Bo to właśnie zauważył Jasemse i nie wiem, czy to zauważyłeś.
Nie, prawdę mówiąc nie zwróciłem na to uwagi.
No właśnie, ja też nie patrzyłem na to i, i mnie to zdziwiło trochę, że, że to zauważył Jasemse. Nie patrzyłem na zachowanie bramkarzy, patrzyłem właśnie na zachowanie napastników, no i czyli tych, którzy strzelali karne i tutaj Quaresma no na dwa tempa moim zdaniem, więc karny nie powinien być uznany, ale można tylko gdybać.
Mhm.
Mecz się zakończył, Polska odpadła. Ale chcę jeszcze się odnieść do zmiany, to będę wałkował tą zmianę Grosickiego na Kapustkę. Dobra, czy jednak nie?
Raczej dobra mi się wydaje, no. Takie odnowienie sił troszkę dało jednak y, no, na następne akcje, lepsze troszkę. Chociaż w sumie i Grosik też nieźle grał, więc no ale wiadomo, zmęczenie i, i te sprawy, tak.
No tak, to, to wiecie, sto dwadzieścia minut jednak w nogach było.
No właśnie, a to nie jest tak, y, że o, tu sobie przebiegnę kawałek i no to jest jednak zmęczenie i to robi swoje.
Widać, że Polacy wypracowali swoje tak jakby schematy gry. Widać to przy, między innymi przy pierwszej bramce, gdzie Lewandowski strzelił kapitalną bramkę po bardzo dobrej akcji Polaków. Kapitalna bramka, po, ponieważ trzeba było się tam ustawić, trzeba było pokazać, że jest się dobrym zawodnikiem.
E, powiedz mi, czy widać pracę Nawałki w tej kadrze właśnie po tym Euro, czy jednak nie?
No ogólnie uważam, że dość dużo zrobił, jeżeli chodzi o kadrę. Mm, No i w sumie no, zawodnicy to pokazali, tak, że, yy, że jednak mogą dużo osiągnąć <clears throat> dzięki właśnie, no nie wiem, jak to nazwać.
Dzięki, te, dzięki trenerowi, dzięki właśnie...
Brak- No dzięki tym wszystkim wskazówkom, no nie wiem w ogóle, jak się teraz odnosić.
No tak, jesteś załamany po przegranej, która w sumie nie powinna być.
Znaczy może nie, nie aż tak załamany, no nie, no licząc na to, że, yy, że jednak na poprzednich Euro w ogóle nam nie wychodziło, no to, to tu i tak trzeba być dumnym, mimo wszystko z, z tego turnieju dla Polaków, tak.
No to się zgadzam. E, powiedz mi jeszcze, Marcinku... E,
Słucham ja ciebie, Bartusiu.
<laughs> mm. <laughs> Dobra. E, powiedz mi jeszcze, co uważasz o grze Cristiano Ronaldo w tym meczu?
Hmm. No, osobiście uważam, że troszeczkę gwiazdorzył, natomiast no jeszcze to było zjadliwe, że tak powiem. No. Nie wiem, osobiście nie przepadam zbytnio za Ronaldo, właśnie głównie z powodu tego gwiazd- gwiazdorzenia, no ale w tym meczu aż tak chyba, nie wiem, no był zjadliwy, o, może tak to nazwę. Dało się to jeszcze jakoś oglądać.
No, ale wiele sytuacji zmarnował, szczęście dla Polaków, że udało się takie rzeczy właśnie nie strzelić Ronaldo, co było dziwne jak na takiego zawodnika.
No tak, tak.
No ale mogę z własnego doświadczenia dodać, że właśnie Ronaldo z reguły zawodzi, raz się odpali i przegra. E, przypomniało mi się właśnie fakt o tym, że gdy Lewandowski ostatnio strzelił bramkę na Euro, nie wiem, czy pamiętasz, jaki to był mecz wcześniej, nie na tym Euro, tylko na Euro dwa tysiące dwanaście.
Mhm.
Pamiętasz może?
Nie, niestety.
Jeżeli dobrze pamiętam, to był to mecz z Grekami, ale mogę się mylić. Z Grekami na pewno. Teraz już jestem pewny. No i Polacy z Grekami zremisowali, to się zgadza. No i teraz pytanie, czy, czy to właśnie jakiś omen był, czy to jednak zwyczajny mecz, każdy mecz jest inny i w sumie może dlatego tak właśnie wyglądało.
No raczej, ja uważam, że każdy mecz jest inny i nie ma co tak jakby porównywać do tego, no.
Okej, rozumiem twoją opinię.
To też inne czasy były, mm, można by powiedzieć. Tam może trochę, no inny selekcjoner i
No inne czasy. No w tym jest, w tym jest racji, to masz rację. Dużo racji mówisz, dużo mądrych słów. No ale dobra, dzięki ci serdecznie za tą wypowiedź, stary. Będziesz, będziesz, będziesz na YouTubach, fame ci podrośnie.
mm, spoko. Będę sławny.
Tak, ale pamiętaj, że to małe miasteczko jest za małe dla nas dwóch, więc wiesz, będziesz miał przypał.
No, pamiętam.
<laughs> No, to mi się podoba.
<clears throat>
Dzięki, stary, że, że zadzwoniłeś, że tak powiem.
E, I trzymaj się, na razie.
No na razie ja w sumie też spadam, także dobranoc wszystkim.
No cześć, cześć.
Buddy disconnected from your channel.
Pederec wytrzymał tylko minutę. No cóż, musiałem gadać z szeryfciem, także e, myślę, że Pederec będzie miał jeszcze swoją okazję. E, bardzo fajna wypowiedź, bardzo miło się gadało z szeryfciem. Ciężkie pytania mu zadawałem także, ale myślę, że to podsumowanie już wystarczy. Nagrywania jest dosyć sporo, więc będę miał trochę montowania na ten temat. No i zobaczymy, zobaczymy, co pokażą Polacy na eliminacjach, w eliminacjach do Mistrzostw Świata dwa tysiące osiemnaście, a które będą w Rosji, jeżeli się nie mylę, więc Putin na Syberię raczej nie ześle. Dobra, dzięki za podsumowanie serdeczne i do następnych odcinków, może coś takiego będę nagrywać. Dzięki.